Dejcie se pozōr, fest pozōr dejcie i ôgłoszyniŏ posłuchejcie.
Książę chce sie ôżynić i zaprasza wszyjske piykne dziołchy na bal do swego zōmku. Genau wtedy książę wybiere se baba na swoje przyszłe żono. Panny, fajnie sie ôbleczcie i rychtujcie na bal, a napoczyna sie ôn wie- dziś wieczór trzy ćwierci na ósmą. Zapraszamy!
Toż, dziołchy, rychtujcie sie na wieczōr. Idymy potańcować na zōmek.
Jŏ tyż pōjda, pra?
Tyś chyba ôgupła. Taki kopciuch jak ty siedzōm w dōma i pilnujōm roboty. Ty na bal do ksiyncia? A dyć zōmek to je miejsce dla takich paniczek jak my. Ty byś nōm ino gańby narobiła. Podziwej se, jak ty wyglōndasz.
Po drugie, ty niy mŏsz czasu. Ty musisz gary glańcować.
Dawno żeś sie tak niy uchichrała. Kopciuch na balu ksiyncia, kōń by sie uśmioł.
Toż to my zarŏ idymy, a ty, Kopciuchu, bydziesz chałupy wachować.
Idymy, zamknij za nami dźwiyrza.
Jŏ by tyż chciała fajnie sie ôblec i karetōm do zōmku pojechać. Jŏ by tyż chciała na balu potańcować.
Witōmy cie, Kopciuchu.
Jerōnie, fto to? Przeca dobrze zawrzyła dźwiyrza.
Niy bōj sie nŏs, przyszły my spełnić twoje życzynie.
Pōjdziesz na bal do zamku.
Dziynkuję bardzo, ale w tyj podartyj kicce to raczyj krōlowōm balu niy zostanę.
Ô to, Kopciuchu, sie ino niy starej. Mōmy dla cia narychtowane specjalne balowe ôblyczynie.
Dugo my sie namyślały, w co cie ôblec.
Ôbleczymy cie w piykne ślōnskie stroje.
Tak sie już niy łazi na bal, to staromodne, co ludzie pedzōm.
Tym se ino gowy niy ônacz.
Przeca my sōm dobre wrōżki i wiymy, co gŏdōmy.
Czy jŏ wiym?
Ta dzisiejszŏ moda je dość ajnfachowo. Wszyscy chcōm mieć ino te czŏrne kiecki, abo szaty z gołymi plecami, abo dyć ino te cycki pokazujōm z wielkim dekoltem.
A niy ma to dzisiej gańby łazić w ślōnskich strojach.
Kaj tam, terŏ idzie taka nowa moda na ślōnskie stroje.
Dej sie pedzieć.
To pokŏżcie, co tam mŏcie.
Podziwej se, jako piykno jedwŏbno kiecka.
A to je zŏpaska.
Na wiyrch baby ôblykało sie kabotek.
A na kabotku je wierzcheń, taka choćby kamizelka.
Modne Ślōnzŏczki na gowa zakładały taka kolorowa galanda.
A dyć ôbleka se coś fajnego. W kōńcu je żech Ślōnzŏczkōm.
Może jego książęcŏ mość mŏ problem, kera z moich piyknych dziołch wziōńć za żōna.
Gadaj żech trocha głośniej, bo żech je trocha głuchy.
Mōm fajne cery.
Trōmby sztyry? Ale jakie trōmby?
Godoła żech, że mōm fajne cery.
Wierzã wam na słowo, bo żech se niy wziōn breli.
Powiedzcie mi, ale czy ta dziołcha nie jest jakoś specjalnie ôbleczōnŏ?
Niy słyszã, co gŏdŏcie, ale widzã, że ta dziołcha je jakoś specjalnie ôbleczōnŏ.
Myślã, że to sōm piykne ślōnskie ôbleczki.
O, witōm cie, piyknŏ dziołszyczko. Jakżeś szykownie sie ôblykła. Eli, moga z tobōm zatańcować?
Eli wasza książęca mość bydzie tak dobra, to prosza.
Zasiali górale owies, owies, od końca do końca, tak jest, tak jest. Zasiali górale żyto, żyto, od końca do końca, wszystko, wszystko. A mōm ja ci mędelicek w domu dwa, w domu dwa. U sąsiada szwarnych dziewków gromada, gromada. A mōm ja ci trzy mędele w domu dwa, w domu dwa. Żadna mi się nie podoba, tylko ta, tylko ta. Zasiali górale owies, owies, od końca do końca, tak jest, tak jest. Zasiali górale żyto, żyto, od końca do końca, wszystko, wszystko. A mōm ja ci mędelicek w domu dwa, w domu dwa. U sąsiada szwarnych dziewków gromada, gromada. A mōm ja ci trzy mędele w domu dwa, w domu dwa. Żadna mi się nie podoba, tylko ta, tylko ta.
Widzę, że nasz plōn sie udoł.
Ale zaraz, zaraz, czy ty powiedziała Kopciuchowi, że o dwunastej w nocy ma być w dōma? Ja, ja, wszystko pedziała, wszystko gro i buczy.
Widzã, że książę tańcuje ino z tōm Ślōnzŏczkōm.
Niy widzã, bo żech se niy wziōn breli.
A tam, lepij patrzcie, ile stoi na zogorze.
Dyć, pierōnie, już trza grać!
Dajcie se pozōr, fest pozōr dejcie i ôgłoszyniŏ posłuchejcie.
Mōm dlŏ was specjalne ôgłoszynie. Za chwilã na zygorze piźnie dwunastŏ i wtedy nasz najjaśniejszy książę wybiere se baba na swoja przyszłõ żōnã.
Chciałbym tańcować z tobą aż do rana.
Jo, jo, a dyć o dwunastej w nocy musza być w doma. Bezduż, nie gniewajcie się, ale na mnie przyszedł już dran.
Poczekej, jo nawet niy wiym, jak ty mosz na miano, kaj miyszkosz. Jo ci niy pedzioł, że, że zostaniesz mojōm żōnōm.
Straże, straże, chytajcie ta dziołcha!
Ale fajnie, że ta dziołcha citła. Terŏz moje piykne dziołchy majōm szansa zostać księżniczkōm.
Książę, znajdymy ci ja. Ôna pozostawiła po drodze tylko tyn szczewik. To już je jakiś ślad.
Dajcie se pozōr, fest pozōr dejcie i ôgłoszyniŏ posłuchejcie.
Nasz nojjaśniejszy książę poznał wczoraj na balu piykna dziołszeczka i teraz jej szuka. Dajcie se pozōr, wchodzi książę.
Wczoraj na balu żem poznoł piyknŏ dziołszeczka. Zostoł mi po nij ino tyn szczewik. Bez to szukōm jej i cierpia z miłości. Z tego przōnia ku tyj nieznajōmyj.
Dziołchy, sebykajcie lacie i fuzekle, a wystawiajcie szłapy.
Tyn szczewik je na mnie za mały. Podziwiejcie se, tyn szczewik wlŏz mi na szłapa.
Kaj tam, nastympna do mierzynia.
No chyba niy kożecie mierzyć szczewika tymu kopciuchowi.
Każda zarŏz jōm ma mierzyć, tak rozkazał książę.
A dyć, jo cie pamiyntōm, tyś je ta ślōnskŏ dziołcha. A dyć tyn szczewik to potwierdzŏ. Ty zostaniesz księżniczkōm.
Może jo śnia, może mi sie to ino śni, to piykny syn.
Może jo ino śpia, może to ino syn, mōm tragiczny syn. Trzimajcie mie, bo zarŏ kipna.
To chyba niy dzieje sie naprŏwdy.
Niech żyje, niech żyje! A gŏdały my ci, że werci sie ôblykać w ślōnskie stroje.
Werci sie być Ślōnzŏczkōm. A co wy, dziołchy, na to? Eli macie już ślōnskie stroje?
Dejcie sie je uszyć.
No chyba chcecie wyglądać jak prawdziwe księżniczki.
Zasiali górale owies, owies, od końca do końca, tak jest, tak jest. Zasiali górale żyto, żyto, od końca do końca, wszystko, wszystko.
A moja ci mendele trzech w domu dwa, w domu dwa. U sąsiada czwartych dziewków gromada, gromada. A moja ci trzy mendele w domu dwa, w domu dwa. Żadna mi się nie podoba, tylko ta, tylko ta.